Cześć kochani, jestem właśnie podczas szykowania się do wyjścia i pomyślałam sobie, że nakręcę dla Was moją makijażową rutynę, a bardziej taką podkładową, wakacyjną rutynę, ponieważ makijaż oczu mam już gotowy. Nie był zbyt skomplikowany, więc też go Wam nie pokazywałam. Powiem Wam tylko zaraz, jakie kosmetyki um, użyłam, jakich cieni użyłam właśnie do makijażu oczu. A jeżeli chodzi o twarz, w ogóle przepraszam Was od razu za światło, ponieważ znowu mam problem ze słońcem, raz zachodzi, raz nie, raz jestem żółta, prześwietlona, raz jestem ciemna, także sorry. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś strasznie przeszkadzało. Damy sobie radę. A jeżeli chodzi o twarz, to pokażę Wam, jakie kosmetyki teraz używam, jakie używam, w jaki sposób i dokładnie które produkty, ponieważ ostatnio moja rutyna właśnie makijażowa, podkładowa się zmieniła. Więc mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny i z chęcią go obejrzycie. Więc jeżeli chodzi o makijaż oczu, to tak jak mówię, mam już gotowy. Użyłam do tego paletkę z Zoevy Naturally Yours i tutaj użyłam tych pięknych brązowych odcieni. Makijaż jest taki stonowany właśnie w odcieniach brązu. Do tego y, użyłam liner z Miss Sporty w kolorze czarnym na górną linię rzęs. Wytuszowałam sobie rzęsy y, tuszem z Volume Celebrates Mascara z Eveline. Pokażę Wam szybciutko, jak ten makijaż się prezentuje. Tak jak mówię, to nie jest nic skomplikowanego, nie wiadomo jakiego, więc już Wam też nie pokazywałam, jak go zrobić. No widzicie, jest to taki zwykły makijaż właśnie w odcieniach brązu. Więc jeżeli chodzi o twarz, to tutaj Wam pokażę produkt, który najczęściej gości na mojej twarzy właśnie ostatnio, kiedy były takie upały, teraz już troszeczkę jest chłodniej, ale parę dni temu było trzydzieści stopni i najczęściej właśnie go nakładałam na całą twarz bezpośrednio, bez niczego innego. I jest to bronzer z Inglota w płynie w numerze dziewięćdziesiąt cztery. Moim zdaniem jest to produkt wodoodporny. Ja tego nie przeczytałam na opakowaniu ani nigdzie. Nie mam pojęcia, czy rzeczywiście jest wodoodporny, ale mówię Wam to z moich po prostu obserwacji, ponieważ on się absolutnie w ogóle się nie ściera pod wpływem wody. Naprawdę na cały dzień wystarcza. Bardzo dobrze wygląda i tak jak mówię, no jak nie wiem, spocimy się czy coś, nie ściera się w ogóle. Ma troszeczkę krycia, ujednolica kolor po prostu na twarzy. Naprawdę jak nie potrzebuję jakiegoś mocnego makijażu, szczególnie jak jest upał, to wystarcza mi w zupełności on, ponieważ wyrównuje koloryt, ukrywa jakieś małe, drobne niedoskonałości. A pod oczy inne niedoskonałości, jakieś większe, po prostu dokładam sobie korektora, to jest High, High Definition z Hean w kolorze sto jeden Porcelain i tyle. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać troszeczkę coś innego. Połączę inny produkt właśnie z tym bronzerem w płynie. Też bardzo często robię coś takiego, kiedy chcę więcej po prostu ukryć na twarzy, chcę, żeby moja skóra była nieskazitelna.
I tutaj, jak Wam pokażę ten kosmetyk, to się po prostu stukniecie w głowę i powiecie, że jestem nienormalna, ale uwierzcie mi, on się naprawdę świetnie sprawdza na lato, na wakacje. To jest po prostu Dermacol, czyli ten bardzo, bardzo mocno kryjący podkład, który ma pięćdziesiąt procent w sobie pigmentów. Jest naprawdę ogromnie kryjącym produktem. Ja go naprawdę w takiej niewielkiej ilości używam, że to głowa mała. Ja nie, nie, nie sądziłam w ogóle, że podkład użyty właśnie w takiej maleńkiej ilości jest w stanie coś zakryć na twarzy. Zobaczycie zresztą, jak, ile ja go wycisnę i zmieszam właśnie z tym bronzerem, jak to będzie wyglądało na mojej twarzy. Nie bójcie się tego podkładu, ponieważ naprawdę trzeba, jeżeli się nauczycie go stosować, to on po pierwsze nic Was nie zapcha, po drugie nie stworzycie sobie maski. sto razy bardziej wolę nałożyć odrobinę tego podkładu z Dermacola, który jest ogromnie mocno kryjący, niż na przykład, nie wiem, dwie, trzy warstwy grube podkładu średnio kryjącego, który niby jest lepszy właśnie, niby lepszy jest na taką pogodę, jak jest ciepło, niż właśnie taki mocno kryjący podkład. Ale tamtego trzeba nałożyć naprawdę dużo, żeby był efekt taki, jak przy niewielkiej ilości właśnie tego podkładu z Dermacol. Zresztą same zobaczycie za chwileczkę, ile ja go nałożę na rękę. Oczywiście nałożę go na rękę, zmieszam go z tym bronzerem z Inglota. No i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Więc pierwsze, co będę robić, to będę łączyć te dwa produkty ze sobą na dłoni. Ja mam ten Dermacol w ogóle w kolorze dwieście dziewięć. To jest dosyć jasny odcień. Pokażę Wam, ile ja go nałożę na dłoń. Widzicie to? I to jest jeszcze za dużo. Wyciskam teraz bronzer w większej ilości i powoli dokładam Dermacol do tego bronzera i mieszam. Dobra, mam już wymieszane, więc sięgam po lusterko i nakładamy. Ten bronzer zawiera w sobie takie maleńkie drobineczki, których naprawdę gołym okiem nie widać, ale one pięknie odbijają światło. I cera wygląda bardzo zdrowo. Dobrze, i widzicie, mam już go nałożonego. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę nie bójcie się Dermacolu na lato, ponieważ naprawdę w niewielkiej ilości on świetnie kryje, wszystko Wam pozakrywa, dużo nie będziecie miały na twarzy i też nie zrobicie sobie nim maski, jeżeli naprawdę w niewielkiej ilości będziecie go nakładać na twarz. Następnie nakładam odrobinę korektora pod oczy. Na wypryski już nie potrzebuję, ponieważ wszystko, co chciałam, tu mam zakryte.
To jest korektor z Hean, zapomniałam Wam powiedzieć, High Definition. Ja mam go w kolorze, zaraz Wam powiem jakim, sto jeden Porcelain. I teraz kolejny kosmetyk, który niesamowicie podbił moje serce. Jest to puder z Inglota, puder H D w takim odcieniu. I ten puder nie jest pudrem matującym, ani to nie jest też rozświetlacz, to jest coś pomiędzy. To jest puder, który zawiera w sobie taką mm, poświatę pięknie rozświetlającą twarz. Naprawdę zobaczycie efekt, jaki on daje. Ja go nakładam nie tutaj na szczyt kości policzkowych jako rozświetlacz, ponieważ tak jak mówię, to nie jest rozświetlacz typowy, tylko nakładam go tutaj pod oczy. Można go stosować w miejscach, gdzie macie rozszerzone pory, ponieważ on absolutnie nie podkreśla porów. On właśnie wręcz wygładza tą cerę, zmarszczki są wygładzone, pory są takie zniwelowane. Naprawdę świetny efekt daje na twarzy. Serdecznie Wam go polecam. Może Wam pokażę, jak on ma tutaj konsystencję. Chociaż myślę, że tego nie będziecie zbytnio widziały. Jak widzicie, on się absolutnie nie świeci tak sam z siebie. Daje po prostu taki satynowy połysk. Prześliczny jest ten puder, naprawdę. Zobaczycie zresztą same, jak wyglądam nad mojej, na mojej twarzy, jak moja twarz w ogóle będzie wyglądała po nim. I tak jak mówię, nie nakładam go na całą twarz, chociaż czasami tak <laughs> robię, muszę Wam powiedzieć szczerze, ale dzisiaj mam ochotę nałożyć go tutaj pod oczy, po prostu rozświetlić troszeczkę swoją cerę. Więc nakładam go tu, na nos, na bródkę i odrobinkę na czoło. Tutaj bardziej tak na środek, o tu. Wtedy cera naprawdę wygląda pięknie. On daje naprawdę taki efekt na twarzy. Jeszcze nie mam żadnego kosmetyku, który coś takiego by mi robił. A przy tym nie podkreśla właśnie porów, niweluje jakieś tam drobne zmarszczki. Cera wygląda naprawdę tak fajnie, nieskazitelnie. No mi się efekt, który on daje, naprawdę bardzo, bardzo podoba. Widzicie, jak poruszam tak twarzą, to tutaj się pięknie tak mieni. Ale nie są to drobinki, nie jest to brokat, żaden, żadna perła. Wygląda po prostu tak fajnie, naturalnie. No twarz jest taka aksamitna, naprawdę. Widzicie to? Jak nawet się uśmiecham, to tutaj tak widać ładnie to.
Ogólnie to trzeba zobaczyć <laughs> efekt, który on daje na żywo. On jest też niedrogi, kosztował około trzydziestu chyba złotych, czy trzydzieści kilka. Możecie sobie wypróbować, bo naprawdę może Wam się bardzo spodobać ten efekt. Szczególnie z daleka wygląda naprawdę tak nieskazitelnie, tak, tak świeżo, dziewczęco, młodo. Mi się ten efekt naprawdę bardzo <laughs> podoba. I ostatnie, co będę robić, to wykonturuję sobie twarz bronzerem z Kobo. Kompletnie matowym, nie nakładam żadnego różu, żadnego rozświetlacza ani nic, bo efekt teraz na twarzy mi się bardzo podoba. Wystarczy mi tylko właśnie wykonturowanie twarzy bronzerem, więc nakładam go troszkę na pędzelek i konturuję kości policzkowe, oczywiście trochę czoło. Hmm. Więc tak się prezentuje moja wakacyjna, podkładowa rutyna, którą prawie że codziennie właśnie wykonuję na swojej twarzy. Jeżeli chodzi właśnie o ten bronzer, to używam go codziennie, każdego dnia. Czasami go po prostu łączę z Dermacolem. I nie bójcie się Dermacolu, możecie go łączyć właśnie z podkładami, a jeżeli chcecie sam, sam właśnie ten Dermacol nałożyć na twarz, to w malutkiej ilości, naprawdę w niewielkiej ilości i pięknie Wam wszystko zakryje i nie będziecie miały maski, po prostu trzeba się nauczyć go stosować. Dobrze, więc mam nadzieję, że mój filmik Was zadowolił, Wam się podobał. Także dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa, pa!